Coldplay na antenie Twojego radia. W Twoim radiu Przemysław Kamieński oraz Krzysiu, Krzysiu Wyszyński. Dokładnie, zostanę przy tym Krzysiu. Dzień dobry.
Ciao.
Ciao, właśnie a propos, właśnie a propos tego y, utworu.
Dlaczego ciao? <laughs> A dlaczego ciao? No.
A propos właśnie utworu, który będzie, który zagramy już niebawem na antenie Twojego radia. Cia, Ciao Bella.
Ciao Bella, tak.
Ciao Bella. Ale tak jeszcze jedno pytanie. Jak ci się podoba tutaj nasze studio?
Bardzo ładnie. No już, jestem już tutaj, nie wiem, czwarty raz, a może piąty i nawet zawsze miło wspominam i zawsze miło wracam chętnie.
No to witamy ponownie.
Dzięki. Witam.
Ciao Bella, Ciao Bella. Skąd pomysł na to, żeby połączyć język polski z językiem włoskim?
Od zawsze chciałem to zrobić. A może jeszcze w ogóle w przyszłości zrobię cały utwór po, po włosku, to nie? W języku włoskim.
A skąd takie zamiłowanie w ogóle do języka włoskiego? Bo to chyba nie jest takie codzienne.
A często wyjeżdżam na wakacje i miałem tam też studiować, o czym już tutaj wspominałem kiedyś na antenie Twojego radia.
Mhm.
I tak wyszło, że ostatnio miałem, miałem wenę po prostu, żeby napisać w języku włoskim i, i wyszła taka pół zwrotki, czy, czy zwrotka.
No właśnie, bo tam, bo tam jest w tej, w tej piosence jest tylko fragment.
Zresztą za chwileczkę usłyszycie.
W tej piosence jest tylko fragment tego języka y, włoskiego.
Tak, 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 tak.
Musiałeś szukać jakiegoś tłumacza, czy, czy posiłkować się, czy po prostu Google Translator i <laughs> mamy.
Nie, znaczy nie, po prostu rozmawiam po włosku, więc, więc jakby tak, troszeczkę, un po.
Poważnie?
<laughs>
To we, weź coś zapodaj teraz po włosku.
Perché ho, ho studiato la lingua italiana, eh, ho fatto an- anche ho fatto la maturità della lingua, itali- eh, della lingua italiana, eh, ho fatto settanta per cento. <laughs> Że miałem siedemdziesiąt procent z matury włoskiej, z języka włoskiego.
Kompletnie nie mam pojęcia, co powiedziałeś.
No to ja ci później jeszcze przetłumaczę.
Nie no, żartuję. Wiem dokładnie, co on powiedział, tylko wam nie powiem, co on powiedział.
Tak.
Tak, później ci powiem, co powiedziałeś.
<laughs>
<laughs> Wracamy już niebawem, więc zostańcie z nami. Przemysław Kamieński i Krzysztof Wyszyński na antenie Twojego radia, w studiu Twojego radia. Krzysztof, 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 dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, jeszcze raz dzień dobry.
Ciao belli, ciao ragazzi, witam wszystkich serdecznie.
Jak to pięknie po włosku powiedziałeś, bajecznie, bajecznie. Jejku, można się zakochać w języku włoskim.
Bajecznie.
Pytaliśmy się ciebie, dlaczego język włoski został użyty w utworze Ciao Bella. Odpowiedziałeś nam bardzo ładnie, bo lubisz Włochy.
Tak. No, lubię ten kraj, lubię ten język.
Mhm.
Trochę go znam, dlatego tak pomyślałem, że, że wykorzystam to w utworze.
I rewelacyjnie, rzeczywiście rewelacyjnie to brzmi. I zaraz nasi słuchacze będą mogli również usłyszeć ten utwór, ponieważ właśnie już się nie możesz doczekać, co nie?
Tak, już za chwileczkę, już za moment.
Ja widzę to podekscytowanie i o to chodzi, i o to chodzi.
Oczywiście, że nie mogę.
Ja mam takie pytanie jeszcze a propos tego utworu, na bank jeszcze nikt nie zapytał o to. Czy zdarzyła ci się jakaś przygoda z tym utworem, którą zapamiętasz do końca życia?
Z tym utworem Ciao Bella?
No.
Raczej? Raczej mi się wydaje, że wszystkie, wszystkie
No nie mów, że nic nie było. Ani w teledysku, ani w pisaniu tekstu, ani nic. No jak pisałeś tekst, to pewnie myślałeś o swojej kobiecie. Tak czy nie?
mm, przy tym utworze nie do końca właśnie, nie do końca. Oj, ktoś chyba tutaj nie słuchał tego utworu.
A!
Ale za chwileczkę, za chwileczkę będziesz mógł to usłyszeć, prawda?
Nie, no przepraszam bardzo. Przepraszam bardzo, ja czekam na premierę oficjalną. Nie, a tak naprawdę to wczoraj słuchałem tego utworu, tylko wiesz, no jak się pisze utwory, to my, pisze się z myślą o kimś.
No właśnie. Nie zawsze, nie zawsze.
Czyli kompletnie o nikim nie myślałeś, pisząc ten utwór, tak?
Dokładnie.
Kompletnie.
Kompletnie.
Zadziwiasz mnie. Naprawdę.
No zdarza się, no. No nie zawsze trzeba o kimś myśleć, żeby, żeby coś napisać, no.
Można i tak. No dobra, wiesz co, Krzysiu, ja ciebie teraz tak pozostawiam, e, ciebie i naszych słuchaczy.
Żebym zaprosił ładnie jakoś, tak?
Tak, zaproś ładnie na, na przesłuchanie. <laughs> Na przesłuchanie.
Na przesłuchanie, na premierę.
E, na premierę Ciao Bella.
Premierę w Twoje Radio.
Jesteś
Witam serdecznie, z tej strony Krzysztof Wyszyński, a już za chwileczkę utwór, mój najnowszy utwór Ciao Bella na antenie po raz pierwszy, na antenie Twojego radia. Zapraszam serdecznie do odsłuchu. Ciao Bella, do ciebie mówić będę całą noc. Weź przestań zabierać poduszki i koc.
Twoje radio. Twoje radio.